Czołem, witam Was serdecznie. Dawno nie rozmawiałem z kamerą. No teraz wyjazd w weekend i trochę innych nieprzewidzianych obowiązków. Ale dzisiaj wracamy do powiedzmy rygorystycznego rytmu publikacji, czyli dzisiaj będą w sumie trzy filmy. Ten, który właśnie nagrywam, on jest ponadprogramowy, ten, który nagram wieczorem i jeszcze w międzyczasie film sprzedażowy z 35 monetami. Warto wspomnieć, że teraz przeprosiłem się z Allegro, chociaż jest to bardziej forma eksperymentu w moim wykonaniu, bo tak sprzeczne informacje docierały do mnie o tym, ile dzisiaj kosztuje wystawienie monet na Allegro, jakie są różne dopłaty, jakie są różne możliwości, ale z racji tego, że Allegro oferuje obecnie, jak się okazuje, osobom prywatnym możliwość sprzedaży na portalu, z tym, że na tej wysokiej nielokalnie prowizji, to chciałem sprawdzić, jak to faktycznie wygląda, gdyby ktoś z Was chciał się na to zdecydować. Link do tego Allegro macie w opisie. Dzisiaj kończy się dość sporo monet. Wystawiam na 5, 7 i 3-dniowe turnusy, także warto codziennie to oglądać. Za chwilę wyjazd do Berlina. Czy tam coś numizmatycznie uda mi się pokazać, to zobaczymy. No ale na pewno będzie dość ciekawie. No i oczywiście zapraszam Was do zajrzenia na Allegro, zapraszam Was do grupy, do której macie opis w komentarzach. Zapraszam Was do subskrybowania, do komentowania. No a jeśli chodzi o Allegro, to może jest to kwestia wymagająca ważniejszego, szerszego omówienia, ponieważ Allegro pozwoliło teraz wrócić na portal użytkownikom prywatnym. To znaczy, jeśli użyjecie starego formularza do wystawienia, to możecie wystawić jako osoba prywatna na prawdziwym Allegro, a nie na Allegro lokalnie. To jest ważne, ponieważ tak jak kiedyś oferty z Allegro lokalnie pojawiały się w wyszukiwaniu na zwykłym Allegro, teraz zmieniło się to i wyszukuje się tylko jedna oferta, pokazuje na bardzo dużą ilość wyszukiwań z Allegro. Więc klienci, którzy wchodzą na zwykłe Allegro, na takich klientów jest ogromna większość, niestety w ogóle nie wejdą na aukcję, która została wystawiona na Allegro lokalnie. To jest ważne, to jest coś, co ogromnie wpływa na cenę, dostęp do klienta, więc ja chciałbym na własnej skórze się przekonać, czy sprzedając na Allegro, mimo tej drogiej prowizji, bo mówimy o kilkunastu procentach, i tak będę w stanie jakoś to zgodzić i będę w stanie to odnieść do cen, które monety osiągają gdzie indziej. Ja jestem zdania, że Allegro zawsze było portalem, który no, miał pierwszofrontową rolę, jeśli chodzi o początkujących klientów, ponieważ dla większości ludzi w Polsce Allegro jest takim frontowym miejscem do robienia zakupów w internecie. To oznacza, że po prostu ktoś, kto myśli o kupieniu czegoś, najpierw szuka tego na Allegro, bo na Allegro kupuje proszek do prania, kupuje ubrania, kupuje jakieś elektronikę, jakieś inne rzeczy. No i w związku z tym Allegro tutaj na pewno ma ogromną rolę. Zawsze na Allegro ci świeży klienci robili bardzo dobre ceny.
No kiedyś w ogóle Allegro przez lata było ostoją handlu numizmatycznego. To się zmieniło, kiedy w 2018 roku, czy 17, 18 chyba, z tego co pamiętam, zmieniły się stawki na Allegro z dnia na dzień. To jest dość zabawne, ponieważ dzisiaj ja się krzywię, kiedy mówię o 13%, a wówczas awanturą było to, że Allegro z 3% przeskoczyło na 6%. I bardzo wiele firm zrezygnowało w ogóle ze sprzedaży na tym portalu. Zyskał oczywiście OneBid przede wszystkim, bo dużo czołowych firm przesunęło tam swoją pracę, bo tak naprawdę przed tą zmianą na OneBidzie działał praktycznie tylko WCN, jeśli chodzi o monety. No a wszyscy później się przesunęli. No ja też uczestniczyłem w jednej z firm, które robiły jako pierwsze te przesunięcia na OneBida. Pamiętam to dobrze, pamiętam początki tego portalu, który wtedy no, stał już na bardzo dobrym poziomie, teraz się rozwinął jeszcze bardziej, teraz jest zdecydowanie najważniejszym miejscem numizmatycznie w polskim internecie. No ale teraz na przykład drobni handlowcy, no co widać zresztą po mnie na przykład, tak, i po wielu, wielu innych, przesunęli pracę na Facebooka, gdzie po prostu tej prowizji ponosić nie trzeba. Ale sprawdzimy, myślę, że jakieś kilkaset walorów pójdzie pilotażowo na Allegro. Jeśli będzie się to zgadzać, to będziemy tą pracę kontynuować, ponieważ dla mnie w tym momencie jest ważniejsze sprzedawanie tych rzeczy, które tam są wystawiane. To są rzeczy najczęściej tanie, relatywnie wysokomarżowe, to znaczy, że są to monety, przy których 5 czy 10 zł zarobku to jest procentowo na przykład 20%, tak? To generalnie może się zgodzić mimo tych 13%, które Allegro mi zabierze. Zobaczymy. Wystawiam też tam takie rzeczy, które są ciężkie do wyceny. Dzisiaj na przykład możecie już tam zobaczyć jakiś żeton gdański, który dostałem od klienta w rozliczeniu ostatnio. Możecie zobaczyć trochę rzeczy takich nie stricte numizmatycznych, <laughs> jakieś naszywki harcerskie, jakiś talerzyk kantynowy, jakieś odznaki z okresu III Rzeszy. Bardzo dużo takich przedmiotów, które są dla mnie nieoczywiste, bo jeśli coś ma jasną cenę, szczególnie jeśli są to rzeczy niskomarżowe, typu, nie wiem, na przykład druga RP, no to siłą rzeczy będę to sprzedawał dalej normalnie z ręki do ręki, ale no, jeśli mówimy o rzeczach, które są ciężkie do wyceny, to myślę, że Allegro zawsze spełniało dobrze tą rolę. No to dla mnie plus jest jeszcze inny, bo wszystko numeruję w worki, wkładam, no i jestem w stanie zorganizować kogoś, kto nie znając się w ogóle na numizmatyce, będzie te przesyłki wysyłał, kiedy mnie nie będzie. Co znaczy, że wszystko przekłada się na szalenie wygodniejszą obsługę transakcji. Dla mnie to też jest warte tych kilku procent z tych 13 na pewno.
żeby to sobie uprościć i żeby móc to streamlinować, kiedy mnie po prostu nie będzie, bo ja wyjeżdżając, załatwiając inne rzeczy, mam po prostu dużo spraw na głowie czasem i nie jest to łatwe, żeby to wszystko gdzieś tam godzić. Ale dążymy do tego, żeby to jak najbardziej upraszczać, żeby to było jak najszybsze, jak najbardziej płynne. No i to jest na pewno zmiana na plus, tak? Poza tym, no, prowadząc skup stacjonarny, kupuję bardzo dużo obiektów, które moim zdaniem nadają się tylko na Allegro, tak? Bo ja nie mam pomysłu, jak je wyceniać, nie mam pomysłu, co z nimi robić zawsze. No i generalnie one będą też się na Allegro znajdowały, tak? Różnego rodzaju, powiedzmy, ciekawsze drobiazgi, bibeloty, medale, odznaczenia, znaczki, różnego rodzaju wyposażenia wojskowe. To są takie rzeczy, które po prostu nie są łatwe do sprzedaży w internecie, w innych miejscach, a Allegro jest do tego bardzo dobre. Także pewnie tam takie rzeczy uświadczycie. Jakieś zdjęcia, pocztówki, dokumenty, to wszystko będzie lądować na Allegro. Także zachęcam Was do zobaczenia, link w opisie. No i będziemy śledzić tą podróż, a na pewno po jakimś czasie, typu na przykład miesiąca, sobie po prostu zrelacjonujemy, jakie były faktyczne koszta, bo policzymy, ile zostało sprzedane, rozliczone i od jakiejś tam transakcji się uda odzyskać później prowizję, od niektórych może się nie uda, bo to różnie bywa. Allegro teraz ma bardzo dziwną politykę w tym temacie, niekoniecznie zawsze wygodną, bo na przykład nie zawsze łatwo jest uzyskać od zwróconej pozycji, czy od pozycji, przy której ktoś na przykład zaznaczył odbiór osobisty, a i nie odebrał, zwrot prowizji. Także no zobaczymy. Ja jestem ciekawy, to wszystko będzie udokumentowane i będziemy to omawiać, mając już twarde dane procentowe. Także dzięki wielkie, do zobaczenia. Pierwszy film będzie o godzinie późnej nastej, 18, 17, 19, jakoś tak, a drugi po 20. Także serdecznie zapraszam na ten dzisiejszy rozkład dnia. Do zobaczenia. Cześć.